Moi drodzy, po raz pierwszy idę na dungeon z widzami i to jest Ruby Life Pools, tak to się nazywa. Pozwólcie, że zmienię sobie talenty na moje Preservation. Jestem ciekaw, jak wyglądają te instancje, bo tak jak już mówiłem, <coughs> ja na temat tego dodatku nie dowiadywałem się nic. Dosłownie tyle, ile dostajecie za dwa suby u mnie na kanale.
Alexstrasza charged us with protecting the life pools from the Primalists.
<laughs> Więc czekajcie.
I pray they have not infiltrated too deeply.
A, czekaj, bo... Czekaj, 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 sekundka, sekundka, bo źle zrobione mam tutaj coś.
Ensure the eggs are safe and eliminate any threat on these sacred grounds.
Mam źle ustawione audio. Mam bardzo źle ustawione audio. To powinno być... Audio powinno być game, okej. O, i teraz powinno być git. Dobra, jest teraz git, jest teraz super. Dobra, więc ja się nie dowiadywałem nic na temat tego dodatku, więc to jest pierwszy raz, kiedy ja tą instancję w ogóle widzę, tak na oczy. Wcześniej się w zasadzie nie dowiadywałem. Dobra, czyli wygląda na to, jakbyśmy byli dosłownie pod tymi chamberami. Te takie chambery, które są pod tym no Ruby Sanctum, znaczy ten Ruby Life Pool, coś takiego, nie? A trzy suby mam buzi. No właśnie, tak jest. Damage Matter jest już wbudowany, czy to addon? To jest addon. To jest addon. To jakiś taki podstawowy addon, jak mam w zasadzie zainstalowany detailsik w sumie, nie? Masz zdobyte emotki poziomu trzeciego. Dzięki, czat, za ogarnięcie emotek poziomu trzeciego. A ja te party musiałbym przesunąć sobie trochę, nie? Może zrobimy edit mode. Edit mode i sobie dam to tutaj mniej więcej. O, i tak będzie przyjemniej. Save. Dobra. O, i teraz party będzie mi się przyjemnie, kurczę, leczyć, nie? Dobra, i co to jest? Widzę, że to są jakieś jaja. Smocze, ja, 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 smocze, ja. Dobra. Ja tu mogę wam temporal shieldy w zasadzie wrzucać. Dobra, jak widzę tutaj raczej będzie na easy mode, kurczę, leczenie tego wszystkiego na normalu. Więc tam w ogóle był jakiś bug, o ile dobrze pamiętam, że to wczoraj mi ludzie mówili, że ponoć dropi gear na 70 level, nie? Więc to też jest trochę takie śmieszne. Jestem ciekaw, czy to tak rzeczywiście będzie wyglądać. Dobra. Let's go, podleczymy was tutaj troszeczkę. Dixnet, dzięki wielkie za subeczka. Dziękuję za subeńka, rybeńka. Bardzo dziękuję. Oho, ty Zenfurion, ale dostajesz, powiem ci. Ale ja cię muszę tutaj trochę podleczyć. Erasure, let's go. Tak jest. Dokładnie tak. Uwaga. O, jakiś Rousing Earth. Ty, czekaj, bo ja tak trochę tych Earthów tutaj trochę poogarniałem. Ty, czekaj, bo taki spell mi pokazuje, że niby mam, nie wiem. Tu mam ten Rousing Earth i to mogę zamieniać sobie. A, i to są, zobacz, Awaken Earth. Okej, czyli to jest odpowiednik tego. Rozumiem, to jest odpowiednik tych. Czyli turn ten in Rousing Air into ten. Dobra, to są nic innego jak jak na Wrath of the Lich King i w zasadzie w każdym dodatku są jakieś tam moty i inne tego typu rzeczy. Tam są akurat Eternale, nie? Tam Crystallize zamieniasz w Eternale.
Więc to jest dokładnie coś takiego. Więc sponią. Primalist TBC? No takie, no tak primale, no. Czyli zamieniasz po prostu sobie te takie rzeczy. Ja to widzę, że w każdym dodatku coś takiego jest. No to tu już mam akurat poogarniane akurat, nie? No to spoko. Ciekawe, jakie te bossy mają mechaniki. A ja tutaj jako healer tutaj widzicie, ja mam tutaj na easy mode. Dobra, wow, ty. Zenfurion, jakim cudem ty dostajesz taki damage? Ty tankujesz tutaj? Chłop normalnie tankuje twarzą. Dobra, pierwszy boss. Melidrusa Chillworn. Uuu, jakaś lodowa pani, lodowa elfka. Będzie nas tutaj lodzić, moi drodzy. Obladzać nas będzie swoimi kawałkami lodu i tych, no wiecie. Ty, ale serio ty z Zenfurion dostajesz damage jakiś, kurczę. Aż dziwne. Dobra, coś mnie tutaj, Frozen and Shatter, coś mnie tutaj. Łopa. I co, ja muszę uciekać po prostu z tego. Oho, dobra, czyli to widzę, że tutaj bierze i mnie będzie przyciągać. Gdzie jest moja aktualna lista addonów? Wiesz co, ja nie używam prawie żadnych addonów, to dlatego nie ma tej listy. Dobra. Juuu, i damage, let's go. Tutaj możemy. Co to jest w ogóle? To zwiększa movement speed i becomes frozen at certain application. Aha. Czyli po prostu musimy unikać tego. Róbcie tam AoE ładne. Ja też mogę zrobić w zasadzie AoE trochę. Co ja tym healerem też mogę trochę pocisnąć tego Dipsa, tak szczerze. Dobrze. Czy jest personal loot? Chyba wygląda na to, że jest personal loot, nie? O nie, dobra, 286 item level. Dobra, ty, no to 286 item level to jest dobry item level.
Good work, champion. Now that you have secured the pools below, I require your aid above.
To jest dobre. O, ty, to jest to miejsce, w którym my byliśmy. Dobra, już rozumiem, patrzcie. To jest to miejsce, gdzie tutaj tym smoczkiem byliśmy. Ale fajnie. Dobra, tutaj mi jeden został smok, smok na smoku. Więc nieźle. Wiesz, że w momencie od Dragonflighta do Mopa jest taka sama długość jak od Klasika do Mopa?
The exposed life pools are in grave danger. A powerful primalist is attempting to burn all the nesting areas.
Coś tym, to jest takie porąbane, nie? Ja już to mówiłem, że krainy z Klasika były aktualne krócej niż kataklizmowe krainy od Revampa, no nie?
You must clear them to get to her. I will keep watch from above while I confront the dragon who is leading this assault.
Jest też przerąbane.
Quickly, take the eggs! Save as many as you can!
No właśnie, tak to jest. Nexos, czy obecnie łatwo jest zrobić Allied Rasy? W tym momencie Allied Rasy chyba jest dosyć łatwo zrobić, dlatego że trzeba zrobić chyba tylko kampanię, nie trzeba reputacji porobić, więc tylko i wyłącznie kampanię należy zrobić, nie? Dobra, leczymy. Opa! Oho. Dobra, on też tutaj widzę, że trochę dostaje. Wrzucę wam temporalka i was jeszcze tutaj pięknie uleczę. O! Ty, no to trochę tutaj bije, widzę. Ten furionek leczony. Gdzie jest wasz DPS, panowie? Panowie bracia.
Przydałoby się troszkę pozabijać te mopki.
Well done.
Nie no, wybrałem sobie to akurat tak, wiecie, jakieś, nie będę tutaj, <laughs> żeby zrobić instancję z Dragonflighta 300 item level i kurczę link curw z tego, <laughs> z Jailera.
You have secured the first pool. Now see to the others.
Dobra, to jest to miejsce, w którym my byliśmy. Oni zrobili instancję dosłownie z tego miejsca, w którym my byliśmy. No to jest przecież ten Ruby Life Pools, rzeczywiście. Okej, czyli teraz, żeby tamtego bossa zrobić. Aha, i to jest, ale to jest krótka ta instancja. Eckhart i KK jakiś tamten, no dobra. Wygląda, znaczy, no, o ile to są wszystkie te, no to powiem szczerze, króciutkie dosyć, nie? Ahead of the Curse, Garon Hairskin, dokładnie. I to jeszcze z wersji mitycznej. A czekajcie, bo tu was muszę trochę lecznąć. Naprawiliby już, kurczę, to, że tutaj jest że to się bugują te paski w sumie, nie? Albo to, że ciulowy system talentów był 10 lat od mopa do wanilii tylko 8. No, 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 ten. Znaczy ja bym nazwał ciulowy system talentów. W tamtym momencie, gdy wychodziła Mists of Pandaria, ja nie wiem, ja myślę, że ludzie dosyć pozytywnie oceniali.
Keep clearing them out.
Znaczy, były oczywiście takie głosy, pamiętam, że to wiecie, jest takie strasznie uproszczone i tak dalej, i tak dalej, ale ludzie z tego korzystali, zobaczcie, przez jak długi czas i jakby myślę, że nie narzekali, nie?
Do not let the Primalist desecrate this hallowed space.
Więc, ale dobrze, że wrócili z tym systemem talentów, ja akurat się cieszę, nie? Czy będą tutaj do kupienia itemy PvP? Nie, nie mam pojęcia. To jest, jakby odkryjemy to razem, mój drogi. Odkryjemy to razem. Ja jestem, moi drodzy, bobkiem, który po raz pierwszy doświadcza tego dodatku, nie? Chodzicie u mnie bokiem? Ej, ty też chodzisz u nas bokiem akurat. Więc sponio, wszystko jest git. Dobra, czekajcie. Upu. Ale poleciałem! Superancka jest ta umiejętność w sumie. Dobra, wrzucamy tutaj. Jupa. O. Dziwny wlój, no trochę się pobudziło. Dobra, łapcie tutaj troszkę.
You are almost to the master of these minions.
A.
Hurry onwards, champion.
Dobra, udało się. Let's go, let's go. Bobek, kolejna zadyma. Ja już kocham Dragonflighta, bo Feral jest jak w Legionie skille, więc jestem zadowolony. O, zobaczcie, jak niewiele trzeba dla ludzi, nie? Żeby ten. Po prostu moja klasa jest taka, jaka powinna być. Chociaż powiem szczerze, jakby mi przywrócili Huntera, tak jak był mniej więcej we Wrath of the Lich King, też myślę, żebym się cieszył, więc. Ale mam od tego Wrath of the Lich King, więc akurat easy. Więc akurat tutaj nie ma jakiegoś większego ciśnienia, nie? Na ile to targetów działa? 1, 2 albo 3. Okej, rozumiem. Tam był ten talent, że to działa chyba na podwójnie więcej ludzi. Ale nie jestem do końca pewien, jak to gdzieś tam wyglądało. Ty, a ja mam przecież talenty tutaj do wybrania.
The last pool is safe.
No właśnie.
She is exposed. Attack that Primalist before she can summon reinforcements.
Rescue, Protect, okej. Dobrze. Czekaj, co to jest? Gain additional. O, hover charge, dokładnie. To jest Dream Breath. Raz. I coś jeszcze tutaj bym wziął. Anomaly, Echo. To jeszcze bym sobie wziął w zasadzie apply. Dobra, i co, tu boss będzie teraz, tak? A czekaj, gdzie wy wrócicie? O, tutaj jesteście. <laughs> Zapomniałem, że ja wbiłem te cztery levele po prostu i mam talenty dodatkowe, no nie?
Czy kiedyś grane Archolos? To nawet nie kiedyś będzie grane, tylko czy kiedyś będzie dokończane, to jest pytanie, nie? Z drugiej strony widać, że Blizzard nie miał pomysłu na talenty. Czemu Multishot Huntera jest teraz talentem, a inne klasy nie muszą niczego takiego AOE wybierać? Ja myślę, że Blizzard poszedł po prostu w dostosowanie i dowolność, nie? Zobacz, że w tym momencie jesteś w stanie zbudować sobie totalnie build na każdą walkę, jak chcesz, kiedy chcesz, gdzie chcesz, nie?
I will honor the sacrifice of my allies and
Więc no sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli nie potrzebujesz AoE, po co ci jest multishot w momencie, kiedy wiesz, że walka będzie tylko i wyłącznie single target, nie?
overwhelmed by
I jakby możesz sobie oszczędzić po prostu ten talent i tej umiejętności. Wiesz, mogłaby być równie dobrze baseline'owo. O kurczę, ty. O Jezu, ale żeś tutaj poleciał.
to the flame.
Oj, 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 panowie, panie. Ale żeście tu polecieli. Ja tutaj sobie DPS-a robię, a wy tutaj mi umieracie. Więc myślę, że taka dowolność może być całkiem ciekawa. Ale dostałem, dobra, weźmiemy sobie komunię, żeby was wyleczyć. To jest super skin, nie dość, że manę mi resa, to jeszcze na dodatek sprawia, że w trakcie stuna mogę wam tutaj was leczyć. Super rzecz, nie powiem, że nie. Temporal Anomaly. Dobrze, uwaga, czy będzie jakiś item? Give itemek. Wow, ale poleciał Hellinofan beznadziejnym. Domen, dzięki za Prima, dziękuję.
These life
Robisz kampanię czy poboczne questy też? Wiesz co, też robiłem kampanię, znaczy te questy poboczne, ale chyba widzę, że lepiej chyba kampanię będzie robić. Ja mam 64 level, a jeszcze nawet z pierwszej krainy nie wylazłem, nie? Więc powiem szczerze, leveluje się giga szybko. Ja nie wiem, czy to przez War Mode'a jest tak, że to jest 20% tego expa mam? Bo to jest, powiem wam, dla mnie trochę aż dziwne, nie? Jaki masz dowód, że nie jesteś powtórką? No właśnie przeczytałem twój komentarz, więc to na pewno nie jest powtórka. To wcale nie jest tak, że jestem podróżnikiem w czasie. Wcale nie tak. Ludzie już mieli max level. Tak, oni tam mega szybko przelevelowali. Jakiś tutaj Burnout Rod. A znam jakieś Heldin of Handy. Ja tego nie potrzebuję. Ja wolę mieć dwuręczną pałkę. Teraz wolałbym pałkę, w której nie ma kości. Oho! Dobra, czekajcie, podlecę tutaj. Ale chłop leci z tym tutaj. Dobra. O Jezu, ale tutaj lecimy z damage'em. Dobra, uwaga. Uuuu, ale przeleciałem tutaj? Nieźle. Opcia, mogę sobie wrócić w to samo miejsce, w którym byłem już. Przyjemny jest ten healer. Ja to jest jeden z najfajniejszych healerów chyba, jakim grałem w ogóle w World of Warcraft. Mega przyjemnie się gram. Warma daje 10% expa, nie 20%. Było 20%, ale widzę, że chyba wszyscy powłączali to. I dlatego teraz jest chyba 10%.
Dobra, oj. Uciekamy. Mega przyjemnie się gra tym. O, jakieś zielonki dostałem w sumie. Channer Lord. Czy to jest ostatni boss tej instancji? Ej, to jest ten chyba nasz gościu, Majordomo Celestra, tak? Celistra. Warmor się skalował do ilości graczy PvP. Tak, wydaje mi się, że dużo osób po prostu to powłączało. Wow, Kirak, to jest ten, którego widzieliśmy w trakcie questowania. Czyli to jest kontynuacja, ale super. Elegancko. Dobra, tu mamy jakieś dwóch gości. Jakieś mobeczki. Dobra, to resztę mobków też chyba wypadałoby poogarniać, nie? Ciekawe, czy to można zdispelować. Jakbym był pewnie tym, to bym mógł zdispelować. Dobra, dmuchamy i zigamy. Pięknięte. Nice. Zależy od realmu. Wydaje mi się, że to nie chyba... Albo może od realmu? Jak nie jesteś powtórką, to powiedz bez zacięcia wyrewolwerowany rewolwerowiec. Easy clap! <laughs> Oho, dobra, czyli on tutaj sobie lata, widzę. I nabija tutaj te staczki takie. Ej, nic. Dam ci aż zero. Elegancko. Dziękuję, Moniczka, kocham cię. Najlepsza żona na świecie. Ło, i teraz patrzcie, że... Help me, Kairaka! No i teraz bijemy ich obydwu. Ło. Ło, ale dostaję! O Jezusie drogi, co się dzieje? To będzie ciekawa walka. Dobra, odskakuję. Dobra, poleczę was tej komunią w sumie. Dobra, uleczeni. Jaju, ale ta walka będzie kurde chaotyczna później. Wow. Ugh. Chłopco może sobie pograć w dodatek zazdro. O, zrobione. No i dobra, ty, ale szybka instancja. Bardzo szybka instancja. Jakiegoś shielda i dostał kustomizację, ale cwaniaki. A czekaj, bo ja też mogę dostać jeszcze.
Thank you, champion. The light pools are safe for the moment, but the Primalists are still a threat.
Wow, dostałem trinket. Your helpful spells and abilities have a chance to create burning ember on ally.
We must be vigilant, lest we be caught off guard again.
Flares up, cauterizing the wounds and heal. Wow, ho, ho, za 36 tysięcy leczy, 10 tysięcy damage split between enemy. Wow, ale fajny trinket do leczenia. Naprawdę bardzo ładny trinket do leczenia. Dobra. Elegancko, zrobiliśmy. Ty, szybka instancja, ty 15 minut i taka kurczę instancja. Ja bym jeszcze tą drugą zrobił, ale tam potrzebuję questy mieć na tamtą instancję. No chyba, że nie ma takich questów. Dzięki wielkie, miłego levelowania. Które wy macie w ogóle levele? 63, 63, 64, 64. No, no to wszyscy takie jak ja macie w sumie, nie? Pozdrawiam widzów, jestem na twoim streamie, dzięki. Trzymaj się, pozdrawiam cię, Merowind. Dzięki panowie. No i panie, no chyba, że są to jakieś panie i panowie, nie wiem. Dobra, a gdzie jest wyjście z instancji, powiedzcie mi, to jest pytanko. <laughs> No i co? No i ciul, no i cześć, no i poleciał. Czy ty umarłeś? A gdzie ten mały?
Chyba na każdy dung jest quest? Dobra, czekaj. <laughs> O mój Boże. Jak stąd wyjść? Tam nie ma jakiegoś łatwego wyjścia? Serio? Nie ma wyjścia z tego dungeona na sam koniec? Jest 777 subów, moi drodzy. 777 subów, tak jest. Aż szkoda byłoby to niszczyć, nie? Dobra, 20 sekund. Tam smoka miałeś u góry? Ale te smoki nic nie robiły w zasadzie. Tak mi się przynajmniej wydaje, no chyba że coś nie ogarnąłem w takim razie. Makiu, siema, dzięki za dropika. Proszę bardzo, moi drodzy. Oby wam, kurczę, służył ten smok. Bardzo miło mi, że spędziliście te 4 godzinki ze mną. Bardzo fajno. Dobra, ale tutaj nie ma żadnego tego wyjścia. Patrzcie, widzicie, te smoki to w zasadzie nic nie robią. Ale kurczę, głupie. Dobra, wywali mnie na graveyarda najwyżej. No my wyleciliśmy z nim. Aha, Naprawdę ten smok na górze prowadzi do wyjścia? What? Dobra, no mnie wywaliło na graveyarda. Okej, no w sumie nawet lepiej. Wyszło dobrze. Co to jest? Ruby Shell czy jakiś trinket? Your spells and abilities have a chance to working with side to assist you in combat. Willing to inspect your target situation, teaching them how to be helpful. <laughs> Jest, co jest? Jakiś fireproof cloak? Albo trinket jakiś w zasadzie. Nie wiem, co za trinket, ale wezmę sobie go, niech będzie. Nie wiem, co za trinket, ale ja go sobie wezmę na DPS-a. Dobra, zrobiony questiwo. Specialization aktywujemy i let's go, lecimy dalej queściki w sumie. Prawie tego główną kampanię mam 69 level, jeszcze nie skończyłem kampanii. No to ja właśnie teraz lecę po tego. Możliwe, że to później, możliwe, że później się troszeczkę sytuacja zmienia i ten level będzie leciał o wiele, wiele wolniej. Będzie wolno. Może tak, a może nie. Ja jeszcze nie wiem, co ja mogę zrobić z tymi, kurczę, jakimiś rzeczami, bo ja tutaj nazbierałem tych rzeczy. Jezu, cały czas mam wrażenie, jakby normalnie mnie atakował mob, jak włączam tego mounta. Czy wy też tak macie, czy jestem jedyną osobą, która tak ma? Jak się mountujecie, to jest taka animacja, że wasz ten mount tak wskakujecie na niego. Ja mam dosłownie wrażenie, jakby ktoś mnie po prostu atakował <laughs> cały czas, że jakbym zagrał. Patrzcie na to, czat, patrzcie, uwaga, jesteście gotowi? Patrzcie. Łop! I no naskakuje na was ten, nie? No kurczę, no przecież to wygląda strasznie. Nexos Live, pozdrawiam, była bardzo fajna instancja.